Więc stało się po wielu latach oczekiwania, Scrap Mechanic dostał update Survival, czyli tryb przetrwania w grze Scrap Mechanic. Witam was bardzo serdecznie, jestem Zio i witam was w powrocie do gry Scrap Mechanic. Dzisiaj rozpoczniemy sobie to oczywiście w menu z przeglądem e, mniej więcej co się pozmieniało, co zostało dodane. Już pierwszą rzecz, którą możecie zobaczyć, to to, że postać wygląda zupełnie inaczej i mamy zakładkę Character, która nie zmienia nam postaci pomiędzy żeńską i męską wersją, tylko pozwala edytować całkowicie postać. Po prostu, ach, jestem super najarany. Słuchajcie, jeśli wam się spodoba, zostawcie obowiązkowo łapę w górę, zadzwońcie dzwonem, yy, subskrybujcie, to w drugiej, w odwrotnej kolejności powinno być, ale tak. Wtedy nie przegapicie kolejnego odcinka ze Scrap Mechanika. Zapraszam was również na Zio dwa, mój drugi kanał, na którym robię rzeczy rodem ze Scrap Mechanika, tylko w prawdziwym świecie. Nasza postać może być płci męskiej lub żeńskiej i w płci żeńskiej możemy dodać brodę naszej <laughs> postaci. Więc jeśli ktoś chce wyglądać odrobinę młodziej, ale z zarostem, no to jak najbardziej można sobie tutaj pobajerować. Dobra, zobaczmy najpierw, jakie można twarze powybierać. Co, zdemontujmy sobie tutaj to, to, ten zarost. Zobaczmy twarz, która będzie mi... O, ten wygląda groźnie, powiem szczerze, wygląda jak taki prawdziwy, prawdziwy, potężny mechanik z rowkiem na brodzie. Kurde, ale można badasa zrobić. Zobaczcie, jakie fryzury są dzisiaj. Takie dość modne. Jakiś czas temu było robienie tego, tego przedziałka sobie w tym miejscu. Myślę, że wielu z was nadal może posiadać taką fryzurę. O, ale można też takie dość <laughs> komiczne zestawy sobie pobierać. Dobra, słuchajcie, ja tutaj bez przeciągania wybiorę coś prostego. Dodajmy sobie lekki zarościk. Czy możemy dodać sobie lekki taki... O kurka, to będzie lekki zarost, słuchajcie. Nie no, może weźmy sobie coś takiego, o, to będzie odrobinę bardziej do mnie podobne, tak mi się wydaje. Poza oczywiście samą twarzą możemy jeszcze kolor skóry wybrać, także jeśli ktoś z nas ma lekki odcień karnacji, odrobinę inny, to można sobie też tutaj dopasować. Okej, jeśli chodzi o czapki, tors, rękawice, ym, o kurde, dobra, jeśli chodzi o ubrania, to jest trochę lipa, ale dobrze, że chociaż można kustomizować sobie naszą postać w jakimś tam drobnym stopniu. Dobra, słuchajcie, już trzeba zaczynać! Już sam nie mogę się doczekać, muszę wam powiedzieć, kurde, nie oglądałem ani jednego odcinka u nikogo. Widziałem, że już niektórzy porobili po trzy cztery odcinki, ja jeszcze nie zacząłem i jestem super najarany na to, żeby zacząć. Słuchajcie, nowa gra! Survive. Tak o, zacznijmy sobie z grubej rury. Zobaczmy, co się będzie działo. Nie mam zielonego pojęcia kompletnie, czego się spodziewać. Nie wiem w ogóle, jak ta rozgrywka będzie wyglądała. Okej. Dobra, jeszcze się trochę światła wczytują, jeszcze się trochę przycina. Słuchajcie, jesteśmy w wersji beta, więc wybaczmy na razie jeszcze twórcom błędy, chociaż nie wiem, czy można wybaczyć po pięciu latach produkcji <laughs> gry dotarcie do tego, co było obiecywane od tak długiego czasu. No dobra, słuchajcie, mamy pasek życia, mamy pasek głodu, pasek pragnienia, więc rozumiem, że mamy troszkę subnautikowe podejście do tematu. O kurka, zobaczcie, jak to wszystko tu wygląda. Czy ja mogę podnosić jakiekolwiek rzeczy? Boję się wejść teraz w te płomienie, żeby przypadkiem nie zostać zranionym w żaden sposób. Dobra, widzę, że tutaj prawdopodobnie przylecę jeszcze z gaśnicą i będę zaraz rozkminiać, jak tutaj odratować chociaż część rzeczy, które się tutaj znajdują. Dobra, z tego co widziałem dookoła, tutaj znajdują się jakieś takie jakby rudy, które można byłoby zebrać. O, dobra, to jest jednak paczka.
Co mamy w paczce? Red beet, czyli dostaliśmy buraka w tym momencie. Okej. Marchewka, super, czyli myślę, że będzie jakiś forma, for, jakaś forma karmienia. Mamy soil bag, czyli yy, worek z ziemią, pomidor, tam jeszcze coś przegapiłem chwilę wcześniej. I tutaj mamy y, również nasiona pomidora. Super, wszystko fajnie, tylko czy ja powinienem coś jeszcze tutaj zbierać, czy ja powinienem się rozejrzeć jeszcze w tym miejscu? Zastanawiam mnie, czy to mnie już prowadzi do jakiegoś takiego konkretnego miejsca. Widzę, że jakbym, jakbym miał w tamtą stronę się udawać. Zobaczmy. I zastanawiam się, czy w ogóle będę walczyć z czymkolwiek tutaj. O, mamy scrap wheel, czyli zezłomowane koło i mamy component kit, czyli zestaw jakichś części. Dobra. Widzę, że tutaj głównie się teraz zaczyna zbieranie. Benzyna! Okej, czyli paliwo zostaje dodane. To jest super, słuchajcie, w takim razie teraz pojazdy nie będą już takie jak w trybie creative, że po prostu mamy silnik i jedziemy do boju. Dobra, Sunshake. Dostaliśmy jakiś ten, jakiś fajny napój. E, dobra, już widzę w tym momencie, że dosłownie chwila minęła, a już zaczął mi spadać wskaźnik pragnienia. Hmm, czy my mamy wejść na górę, czy mamy nie wejść na górę? To jest pytanie. Wygląda na to, że chyba tak. Od razu bym mógł zajrzeć, co tam jeszcze będzie. Tam widzę jakiś, jakiś drugi budynek w oddali, ale dobra, w pierwszej kolejności, no widzę, jak tutaj pięknie się nasze zezłomowane części budynku ułożyły w drogę, żeby wejść na górę. Trochę jak w Subnautice w pierwszej części wrak Aurory. <laughs> Jeśli ktoś z was nie widział Subnautiki, zapraszam również na tą serię, bo również jest na moim kanale. O nie! Dobra, tak właśnie czułem, że tak będzie. Okej. Okay. O! Dobra, czekajcie. Załatwiony jeden. Dobra, załatwiony drugi. Co mi z was wypada? Circuit board, czyli po prostu płytka, układ scalony. Dobrze wiedzieć, że, że będą jakieś luty z tego, z potworków. Use, to jest skrzynka. O kurka. Nigdy w życiu bym nie powiedział, że to skrzynka. Wygląda bardziej jak ten zestaw z Half-Life Alyx do modernizowania broni. Ale dobra, coś tutaj jeszcze mi migało z daleka. No właśnie, co to mamy? Możemy podnieść sobie. Możemy podnieść sobie, co to jest? Co to jest? Refine. Mogę to ulepszyć? Czymkolwiek to jest. To jest prawdopodobnie... Halo? Nie wiem, to wygląda jak jakiś fragment robota. Kompletnie nie wiem, co się właśnie wydarzyło w tym momencie. Dobra, czekajcie, podnieśmy to. Postawmy sobie gdzieś tutaj na zewnątrz bardziej. Tutaj jeszcze widzę jakąś skrzyneczkę. Można pozbierać. No i co? I nic się nie stało. Okej, w lewym górnym rogu możecie zobaczyć, że mamy teraz czas, który pokazuje nam, ile czasu spędziliśmy na tym świecie. Eee, Okej, kolejny komponent kit. Wygląda na to, że tutaj chyba nic więcej już nie znajdę. Znalazłem parę potworów, parę skrzyneczek, parę części. No i zaraz będzie można pomyśleć, jak tutaj coś można zacząć tworzyć, no bo jednak gra polega na tym, że budujemy tutaj różne maszyny, różne pojazdy. Jeszcze szybko to obejdę dookoła. Słuchajcie, jeśli nic więcej tutaj nie ma, to o kurka! O kurka! No dobra. <laughs> Czyli można zginąć upadając z wysokości. Dobrze wiedzieć. <laughs> Dobrze, że jeszcze nie, nie skonałem. Zobaczmy.
Dobra, zbliżam się do drugiego budynku. O! O nie! Co to za jakieś dzidownicy? Spójrzcie na tego typa po prostu z dzidą. Przerażający, wielki. Dobra. Chociaż szczerze powiem, powiem, bardzo pociesznie wyglądają. Nie są tacy odstraszający. O nie, umarłem! Umarłem? Tak daleko umarłem? I ja cię kręcę. Dobra, okej, muszę się skupić bardziej na kontrolowaniu mojego życia i mojego paska głodu i wszystkich innych tych danych, które tutaj mam. Dobra, widzę, że chyba zniknął. Tak by się wydawało. Okej, to są części... Części tych robotów. Kurde, ej, strasznie mnie ciekawi, o co tutaj z tym chodzi, tak, tak właściwie. Dobra, możemy zebrać sobie wszystko, co wypadło ze mnie. <laughs> Na całe szczęście. I wiecie co, teraz dobrze byłoby rozkminić, jak się tego używa. Widzę, że tutaj mam na przykład buraka. Okej, jak go zjem, ile on mi dodaje? No tak, całkiem nieźle. O, ale nie wiem, czy widzieliście. Okej, słyszałem coś. Tam, o, jest ten typo. Dobra, mam nadzieję, że mnie zaraz nie zaatakuje. Yy, zjedzenie buraka dało mi również yy, jakby napojenie. Zobaczcie, marchewka dodaje mi więcej głodu. Dobra, okej, czyli takie trochę ala subnautikowe to wszystko, yy, jeśli bym tak mógł na to spojrzeć. Zobaczcie, mamy tutaj... Mamy tutaj inwentarz i możemy w tym zobaczyć, jakie przedmioty mamy w tym momencie. Mamy też Tools zakładkę i mamy zakładkę Parts, gdzie możemy zobaczyć narzędzia i części. No i na razie nie bardzo wiem, co można byłoby z tego stworzyć. Jakbym postawił sobie tutaj naszą windę. O kurde, trochę odświeżenie graficzne tutaj nastąpiło. Też mi się bardzo podoba, powiem szczerze. Dobra, czy ja mogę cokolwiek tutaj zacząć budować? Mogę zacząć cokolwiek budować, ale to chyba na razie mi nie, nie jest jakoś specjalnie potrzebne. Okej, chodź tu, mordo. Dobra, słuchajcie. Uniki, chociaż, kurde, ciężko unikać jego ciosów, no, bardzo duży zasięg ma. Nie wiem, czy co, ja mam zbierać te części, czy nie. Do czego one mogą się, się przydać? Na razie myślę, że poustawiam je sobie tutaj, tak żebym widział, gdzie one są z oddali. Hmm. Do czego to może służyć? To wygląda jak parking. Czy my jesteśmy w jakimś postapokaliptycznym świecie? Kurczę, chciałbym cokolwiek fabularnego, żeby tutaj mi się ruszyło, żeby cokolwiek mi podpowiedziało, co się dzieje i co mam robić dalej. Chyba rozumiem, jeśli robię tutaj refine na te elementy, one dodają mi najprawdopodobniej te bloki. Zobaczcie, dziesięć bloków więcej dostaję w momencie, kiedy to wykonam. Dobra, pozbieram w takim razie wszystkie, które poustawiałem za sobą. Mam takie przemyślenie, że skoro jakby tryb gry Survival został troszkę rozwinięty, to najprawdopodobniej również tryb Creative musiał być rozwinięty w taki sam sposób, no bo jednak słuchajcie, te części, które tutaj występują i te wszystkie elementy, one musiały zostać dodane również w, w wersji Creative, czyli będzie można teraz sobie w tym twórczym świecie troszkę też pokombinować. Dobra, słyszałem chyba jakiegoś robota, czyli najprawdopodobniej to jeszcze nie wszystkie tutaj stąd. Wszedłem na górę chętnie i też zobaczył. Kurde, no czekam, aż coś mi powie, co mam robić dalej. Bo tak naprawdę, nie wiem, wiecie co, chyba zaraz przejrzę po prostu ustawienia sterowania, bo może tam znajdę jakieś konkretne, konkretne informacje, które pozwolą mi rozwinąć się odrobinę naprzód. Dobra, już czuję walkę z kolejnymi stworami.
O, tutaj trzeba jakiś parkour wykonać. Okej. Dobra, to było, to było bardzo mierne. <laughs> Op, dobra. Także udało się. Czy mi te rzeczy spadły na dół? Spadły mi na dół, okej. Czyli trzeba będzie uważać z tymi skrzyneczkami. Czy ja mogę w locie je łapać w ogóle? Nie, chyba dopiero jak spadną na, na ziemię, to też jest to. Dobra, cztery trzy. Co to znaczy? Czy ja mogę je podnieść? Jak je niszczę, to prawdopodobnie mi wpadają do ekwipunku. Wiecie co, ja muszę aż kontrolować to. dziesięć sztuk benzyny w tym momencie. Jak znajdę jakiś kolejny bukłaczek, będę musiał skontrolować, czy mi zwiększa się ich wartość w ekwipunku. Najprawdopodobniej tak. Dobra, zbieramy na razie więcej złomu. Okej, mamy bukłaczek. Czyli mamy trzy kolejne i powinno być trzynaście. Nie, nie dostałem tutaj trzech. Hmm. Okej, czyli to najprawdopodobniej nie działa w ten sposób. Czyli trzeba będzie to podbierać w jakiś inny, jak, jakąś inną metodą. Okej, słuchajcie, długo mi to zajęło, ale znalazłem w prawym dolnym rogu mała i maluteńka ikonka, która ma H podpisane pod spodem. Dobra, tutaj mamy troszkę więcej. Mamy how to play, ale widzę, że to chyba jest jeszcze to stare how to play. I tak zasadniczo, hmm, to może być jeszcze niezbyt zaktualizowane. Kurde, no skoro to jest jeszcze niezaktualizowane, to jak ma mi to pomóc w rozgrywce w tym momencie? O kurde! No nieźle, to wygląda naprawdę super. Zobaczcie, można zniszczyć kawałek kukurydzy. Ciekawe, czy ona rośnie sobie tak samoczynnie z siebie. Zobaczcie, wypada z tego popcorn i kukurydza. Znaczy popcorn nie w wersji do podnoszenia, ale spoko. Dobra, tutaj jest parę różnych takich lokacji dookoła. Na razie to chciałbym pójść z tą główną ścieżką, która mnie prowadzi z tego budynku. Tam, w tamtą stronę widziałem chyba jakąś antenę albo coś takiego. Także na razie, słuchajcie, wykorzystajmy ten asfaltowy odcinek i spróbuję się przejść tędy, chociaż najlepiej byłoby już teraz zbudować sobie jakiś pojazd. I tak mnie zastanawia, czy ja w ogóle jestem w stanie kraftować jakieś rzeczy. Hmm. Uuu, wow. Powiem szczerze, nie spodziewałem się. Znalazłem skrzynkę, która miała odrobinę inny kolor. Trochę nocno mi się... Nocno, noc nie, noc mi się zrobiła. I powiem wam szczerze, że ruszyłem tą asfaltową drogą. Wygląda na to, że tu jest kawał drogi do przejścia. I na razie ciężko mi cokolwiek zobaczyć, cokolwiek namierzyć. Ehm, próbowałem przejrzeć wstępnie te wszystkie rzeczy, które mam dostępne już teraz. I ciężko jest mi określić, czy ja jestem już w stanie cokolwiek craftować. Muszę znaleźć jakieś konkretne miejsce, które mnie naprowadzi chociaż troszkę naprzód. O, to jest coś w rodzaju jakiejś budowli? Stacji benzynowej? Czegoś? Halo? Halo, halo? Sklep! Fresh! Fresh! Czy coś tutaj mogę zdobyć? Mogę pozbierać sobie te rzeczy? Jakkolwiek? Halo. To mnie zastanawia ogólnie, słuchajcie, mam tutaj nasiona pomidora? Czy jak je teraz zniszczę, to je podniosę? Chyba nie. Musi być jakiś sposób... O, prawym przyciskiem myszy, no tak. Całkiem logiczna sprawa. Dobra, tutaj mamy zgniłe skrzynki z rzeczami. <laughs> To chyba bez sensu, żeby korzystać z czegokolwiek, co tu jest. Dobra, tutaj mamy kolejne rzeczy, troszkę ziemi. Dobra, trzeba najprawdopodobniej będzie zrobić jakieś rzeczy w rodzaju skrzynki, em, skrzynki do upraw i sobie zacząć sadzić te rzeczy. Tylko pytanie, czy ja chcę już bazę robić, czy ja chcę już się gdziekolwiek osiedlać. Zobaczmy jeszcze, co jest na górze. Do not enter. Czy naprawdę nie powinienem tam wchodzić? Wydaje mi się, że jednak wejdę. Coś może ciekawego będzie na górze. Halo?
O, mamy marchewki. Tutaj mamy jednego z dronów robotów. Czy coś jeszcze? Okej, te typki są całkiem, całkiem słabe, jeśli chodzi o walczenie z nimi. Już widzę, że kolejny do mnie leci tutaj. Czy do mnie? Czy nie do mnie? Do mnie, jednak do mnie, chodź tu. Dobra. Je się załatwia całkiem, całkiem spoko. Trzeba tylko dystans delikatny do nich utrzymać. Zobaczcie, tutaj po drugiej stronie jest drugi sklep, a tam jest jakiś wielki klucz mechanika. Dobra, zaraz tam trzeba będzie polecieć. Tylko czekajcie, dozbieram te wszystkie rzeczy, które tutaj są. To na pewno mi się przyda. Ciekawe mnie, jaki jest limit w ekwipunku, jeśli chodzi o rzeczy. To w Scrap Mechanic Challenge było widać, że tam chyba było sto bloków, ale teraz z drugiej strony jak patrzę, to mam już w tym momencie sto dwadzieścia bloków na jednym slocie w ekwipunku, więc wygląda na to, że... Wygląda na to, że chyba nie... O, czekajcie, podniosłem wagę? O kurde, czy ja mogę podnosić wszystko? Ale jajca! Ścianę mogę podnieść? Ej, to ja dopiero teraz się zorientowałem, że mogę wszystko podnosić z tego miejsca. Ale beka! Czekajcie, dobra, skoro to podnosiłem, to ja to pewnie mam w ekwipunku. Czekajcie, jeszcze tylko patrzę, czy nie, nic mnie nie zje, bo tutaj rzeczy lubią zjadać. Ja nie mogę, ej, to ja mogę rozbierać takie pojedyncze, takie budynki na pojedyncze części i te pojedyncze części sobie zabierać. Dobrze wiedzieć w takim razie, że tutaj jest coś takiego. Czy jest tu coś, co może mnie jeszcze zainteresować? <laughs> To, to by było spoko. Dobra, okej, tutaj można drewno zbierać, spoko. Czyli na tym będzie polegało to. Tutaj trzeba po prostu łazić po tych sklepikach i rozbierać je na części pierwsze. Bardzo dobrze. Dobra, zobaczmy, podnosiłem te rzeczy. To jest stary stojak na yy, warzywa, na owoce, to mi raczej się nie przyda. Kasa chyba też nie będzie to jakoś bardzo sensowna. Mamy tutaj kawałek ściany, zestakowane skrzynki. Hmm, ciekawe mnie, czy mogę znaleźć taką pojedynczą skrzynkę, która by mi pozwoliła siać w tym nasiona i robić po prostu sobie jedzonko na później. Dobra, póki co ruszajmy w stronę klucza, bo to mi się, wydaje mi się, że będzie jedna z najważniejszych rzeczy dzisiaj, jakie tam uda mi się odkryć, znaleźć czy coś. O i czekajcie, tak mnie też zastanawia. Okej, ten kamień jest zbyt duży na sledgehammer, który mam w tym momencie. Spoko, czyli to jest jeden z materiałów, który będę zbierać. Czyli ten kamień, który używaliśmy we wcześniejszych jakby odcinkach, jeszcze przed update'em, to jest najprawdopodobniej do zdobycia z takich miejsc. Tylko z tamtych, gdzie jest w formie klocków. Krowa! Co? Krowa! No jak nic krowa. Sunshake. To Sunshake tutaj jest jakąś wielką korporacją najprawdopodobniej, która opętała cały świat. No świetnie, słuchajcie, krowa, prawdziwa krowa, ale jaja. <laughs> Halo? Czy ktoś jest obecny? Wszyscy pracujemy, kiedy ty zbierasz <laughs> owoce tej pracy. Okej, spoko. No to dobry, dobry slogan, jakby. Okej. Zobaczmy, co się znajduje. Co się znajduje już bezpośrednio w tym budynku. Proszę, powiedzcie mi, że tutaj już mogę zacząć cokolwiek funkcjonować normalnie, jakkolwiek. Okej. To są jakieś takie boksy do spania. O, tu mogę młotkiem otworzyć sobie drzwi. Czyli to jest najprawdopodobniej na jakichś prostych... Na jakichś prostych tych zrobione. O kurde. Dobra, tego się typa nie spodziewałem.
Ach, to jest proste, zrobione na prostym, e, na prostym tym bearingu. Jak się bearing nazywa, kurde? Łożysko. Czyli jeśli zniszczę sobie teraz drzwi... Nie mogę zniszczyć drzwi, kurde, tak właśnie czułem. <laughs> Co my tu mamy? Łóżka. Okej, słyszę drugiego robota zza ściany. Czy da się zniszczyć ścianę? Ściany też się zniszczyć nie da. Dobra, a może coś jakbym tutaj uderzył? Szafkę? Nic. Okej, czyli najprawdopodobniej nic więcej tutaj nie ma poza tymi robotami, ale to dobrze, bo z nich mogę pozbierać sobie jakieś kolejne ciekawe rzeczy. Co to jest w ogóle? Czekajcie, to jest Master Battery. Super, czyli mamy już baterię. Można się przespać. Super, czyli, ale nie, podnieść nie mogę. Dobra. Jakiekolwiek skrzyneczki, jakiekolwiek cokolwiek, chyba niekoniecznie. Dobra, na razie nie wchodzę do tych dwóch pozostałych, e, ponieważ mamy jednak ograniczoną liczbę życia, a chciałbym przeżyć to zwiedzanie tego miejsca konkretnego. I ciekawi mnie, jak się respawn zmienia, czy w ogóle jest taka opcja. Jeśli byłaby możliwość zmiany respawna, to wolałbym sobie tutaj, o, na przykład coś takiego odnowić. Dobra, co to jest? <gasps> To jest jakiś Totebot Notes! Super! Czyli to jest ten jeden z modułów do robienia muzyki. To pamiętam akurat z jeszcze wersji, z wersji Creative. Co my mamy tutaj? Halo, halo? Jakiś crafting bym chciał, w którym mogę craftować. Okej. Tutaj mamy requires power. Ale co requires power? Czyli czekajcie, może, może da się jakoś tutaj wsadzić baterię albo cokolwiek. Albo najprawdopodobniej jest to jakiś centralny system zasilania, do którego trzeba byłoby się zbliżyć i tam wsadzić baterię. Dobra, tutaj o jest Master Battery. Zobaczcie. Wsadźmy to na ten, na miejsce. Uruchomiło się. Czyli mamy teraz cały warsztat najprawdopodobniej gotowy. No i zobaczmy. Dobra, to jest CraftBot. Tutaj możemy zacząć sobie craftować rzeczy. Będziemy potrzebowali, ok, czyli głównie ten materiał, który wypada nam z robotów, będzie nam potrzebny. Super. Mamy siedzisko. Do siedziska będzie potrzebował, będę potrzebować drewna i komponentów. Ok, przez chwilę miałem wrażenie, że coś mnie przesunęło. <laughs> Co my mamy jeszcze? Mamy scrap seed, ok, to jest trochę tańsze, ale dalej będzie trzeba drewna. Czyli fajnie było wrócić do takiej budy i zacząć to zbierać, albo sprawdzić, czy po prostu mogę młotkiem walić w drzewo, bo to też jest całkiem potencjalnie dobry pomysł. Connect Tool, to jest rzecz, którą w pierwszej kolejności muszę zrobić. Trzeba czas poczekać, żeby to się skraftowało. Ej, nie no, zaczyna mi się podobać. Słuchajcie, zaczyna mi się podobać powoli. Tylko naprawdę ostatnią rzeczą, którą chciałbym jeszcze się dowiedzieć, jak można zmienić sobie miejsce, w którym... Co to jest? To jest jakiś terminal. Miejsce, w którym mogę się spawnować. Mogę craftbota sobie zrobić, mogę zrobić cookbota. Refinery bot, czyli tu prawdopodobnie będzie można zamieniać te części złomu na, e, na ten scrap metal. Scrap metal? Nie, czekajcie, ja muszę wiedzieć, co to jest konkretnie. To jest scrap metal. <laughs> Dokładnie. Dress bot, czyli okej, najprawdopodobniej nie mogłem na samym starcie zmieniać sobie mm, ubrań, bo niewykluczone, że one będą występowały w trakcie rozgrywki już tutaj. I Resource Collector. Spoko. Dobra, muszę nazbierać w takim razie te materiały. Muszę ogarnąć, jak się zbiera przede wszystkim kamień i, i tym podobne rzeczy. Jeszcze chwilę tutaj muszę biegać, słuchajcie, i zobaczyć, czy nie ma tutaj czegoś równie interesującego. Dobra, na razie trzeba zmierzyć się z tymi botami, które znajdują się w tych kapsułach ratunkowych. Ej, to jest świetne, bo gdybyśmy grali teraz na multi z kimś, to można sobie zrobić więcej więcej takich kabin, jak tutaj. Halo? Dobra, tutaj nikogo nie ma. Czy ja miałem największego farta na świecie i znalazłem jedyną kabinę, w której znajdują się, znajdują się roboty? Chociaż słyszałem, przyznaję, że słyszałem gdzieś tutaj za oknem, za ścianą, albo gdzieś jeszcze jednego. Nie wiem, wydaje mi się, że spanie w łóżku może tutaj zadziałać jako, y, jako potencjalne, jako potencjalna zmiana spawnu. Więc jeśli wiecie o tym, to możecie mi napisać koniecznie w komentarzu. Ja wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Spróbuję się tutaj kimnąć, zobaczmy, czy to cokolwiek zmieni. Niewykluczone, że to łóżko jest jako element, element pojazdu albo czegoś. Zostawcie łapę w górę, jeśli wam się podobało, subskrybujcie kanał. Słuchajcie, już za kilka dni pojawi się kolejny odcinek ze Scrap Mechanic Survival. Nie mogę się doczekać tej gry, kurde no. Już słuchajcie, dopiero ledwie początek, ledwie liznąłem, ale już zaczyna mi się bardzo, bardzo podobać. Zobaczymy, jak to się poprowadzi. Zobaczymy, jak następne aktualizacje poprowadzą to wszystko do przodu. No i ja wam póki co dziękuję, leżąc w łóżku, odpoczywając po mojej wielkiej wyprawie pierwszoodcinkowej. Trzymajcie się, na razie i cześć.